Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejsze święto Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kapłana, patrzymy na tego, który w sakramencie swojej nieskończonej miłości pozostał z nami w Eucharystii. I dzisiejsza liturgia Słowa Bożego pokazuje nam Chrystusa posłusznego aż do śmierci. Widzimy Chrystusa, który się modli. Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich. Ale dodaje też, nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Ofiarą swojego życia odkupił wszystkie nasze grzechy, abyśmy my mogli żyć w wolności dzieci Bożych. I to od nas zależy, czy my tę wolność przyjmiemy. Czy ta ofiara, którą złożył Chrystus z miłości, będzie cenna także dla naszego życia. Jezus mówi do swoich uczniów, mówi także do nas. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Dobrze wie, że to nasze życie składa się nie tylko z tych radosnych chwil, ale jesteśmy także w nim próbowani. Pojawiają się trudności, z którym musimy stawić czoła. I Chrystus wie, że my po ludzku jesteśmy słabi. Dlatego wskazuje, abyśmy na chwilę próby, na chwilę trudności przygotowywali się przez modlitwę. Modlitwa daje nam tę duchową siłę, abyśmy z Bogiem to wszystko, co trudne, czego nie rozumiemy w naszym życiu, mogli przyjąć, abyśmy w tym wszystkim mogli być posłuszni, tak jak Chrystus. Nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Zobaczmy dziś, jak Chrystus posłusznie i w wielkiej wolności żyje w relacji ze swoim Ojcem. Taka powinna być też i nasza relacja z Bogiem, który nas kocha i chce naszego szczęścia. Niech ten wielki obraz miłości Boga do każdego z nas, który widzimy na krzyżu i który dalej ma kontynuację właśnie w Eucharystii, gdzie Chrystus z nami pozostał, trwa w naszym życiu i owocuje teraz, ale i w przyszłości życiem wiecznym.